Wiedziałem, że powrót do smartfonów to jest kiepski pomysł, organizm zaczął się buntować, straciłem głos i teraz mógłbym prowadzić raczej podcasty o tematyce kryminalnej albo opowiadać o 50 latach mojej pracy w FBI, ale niestety potrafię opowiadać wyłącznie o telefonach dla ludzi, którzy kochają glony. Czy dziobak to jest obiektywnie najlepsze zwierzę? Tak, to mi akurat nie pasuje pod tezę. Czy leniwiec to jest obiektywnie najlepsze zwierzę? Nie, ale jest ciekawe i trudno nie darzyć takiego leniwca sympatią. I właśnie tak pomyślałem, że może powinienem dać znać Realme, żeby w kampanii promującej Realme GT2 Pro wykorzystali leniwca, bo tak oglądałem oficjalne materiały reklamujące ten telefon, bardzo ładnie wykonany, ale jednak moim zdaniem bardziej do niego pasowałoby to. I to wcale nie jest wada. Otóż Realme GT2 Pro to nie jest obiektywnie ani najlepszy, ani najbardziej opłacalny smartfon, jaki możecie kupić. Ba, prawdopodobnie to nie jest nawet najlepszy GT2 Pro na rynku urządzeń mobilnych. Ale, i teraz zabrzmię jak boss smartfonowej mafii, temu dzieciakowi udało się zyskać moją uwagę. Zeszłoroczny Realme GT zdobył na moim kanale prestiżowy tytuł najlepszego smartfona 2021. Żeby telefon osiągnął coś tak wielkiego, musi spełniać wiele wyśrubowanych kryteriów. Mianowicie być nie za słaby i nie za drogi. To był przedstawiciel wymierającego gatunku pogromców flagowców, czyli telefonów, które zapierdalają, ale wy na niezbyt długo nie musicie zapierdalać, bo kosztują bardziej 2000 zł niż 5. Ale GT się chyba skrzyżował z jakimś flagowcem z wyższych sfer, bo jego dziecko, czyli GT2 Pro, nie kosztuje już ani 2000, ani 5000, tylko równo pośrodku 3,5 tysiąca. Tylko teraz czy ten tajemniczy ojciec cokolwiek zostawił bękartowi, czy też bezceremonialnie się zmył i ślad po nim zaginął. Otóż zostawił tylko właśnie takie cechy, które sprawiają, że Realme GT2 Pro nie jest obiektywnie super najlepszy, przystojny, tylko intrygujący. Jak ja. I przede wszystkim widać to w aparatach. No, Realme od dawna zapowiadali, że się wezmą w końcu za to, bo ich telefony do tej pory robiły raczej średnie zdjęcia, ale najwyraźniej uznali, że na samą jakość nie są w stanie konkurować z Samsungami S albo iPhone'ami i postawili na dziwne obiektywy. Bo tak, może najnowszym Samsungiem trzasnę sobie ładniejszy portret, ale on nie pokaże mi w 40-krotnym zoomie, jak wielkim jestem brudachem. Obiektyw, mikroskop do fotografowania z odległości kilku milimetrów. Do wyboru macie 40-krotny albo 20-krotny zoom. Każdą fotę doświetlają dwa LEDy, żeby cokolwiek było widać i no, to jest zajebiste. W końcu mogłem spojrzeć na świat z perspektywy robaka, którym na co dzień jestem wyłącznie metaforycznie. Odkąd mam ten telefon, chodzę i robię mikroskopowe zdjęcia absolutnie wszystkiemu. Po co? Z tego samego powodu, dla którego Marian Kowalski, czyli kandydat na prezydenta, trzyma w domu zmumifikowanego chomika.
Nie wiem, to nie jest praktyczne, nigdy do niczego tych zdjęć nie użyję, ale podoba mi się, tak po ludzku. Znacznie więcej mogę za to wyciągnąć z ultraszerokiego kąta tego Realme, bo naprawdę dla odmiany jest ultraszeroki, bo ma aż 150 stopni, podczas gdy standardem w telefonach jest raczej coś pomiędzy 110, 120 i zdjęcia tego typu będą idealne na okładkę mojego hip-hopowego mixtape'u. Wprawdzie nie potrafię rapować, no ale większości raperów to nie przeszkadza. Ewentualnie to jest perfekcyjny obiektyw do robienia zdjęć do ogłoszeń sprzedaży w Warszawie apartamentów typu studio 12 m2, 15 tysięcy za metr, bo robi taką przestrzeń, że kurczę będzie wyglądało, jakby kuchenka stała zdrowe 20 cm od kibla. Możecie też robić normalne, to znaczy wciąż szerokie, ale nie aż tak szerokie zdjęcia, to znaczy takie jak z innych smartfonów i wtedy one po prostu są troszkę ucięte. Ostatni aparat z tyłu, czyli ten najważniejszy, na pewno jest niezły, na pewno wystarczający, nie z super najwyższej półki, ale i na zwykłe fotki, i na tryb nocny, i na filmy na pewno nikt, nawet rasowy Polak, nie będzie narzekał. Tylko selfie mi się tak średnio podobają, bo mam niewyjściowy ryj, ale fakt faktem, znacznie ładniejsze wychodziły mi z odczuwalnie tańszego Oppo Reno 7 5G. Okej, czy zamiast tych mikroskopów i 150 stopni wolałbym mieć jeszcze lepsze zwykłe obiektywy albo teleobiektyw, którego tutaj nie ma. Jako człowiek być może, ale jako recenzent, który na nowo próbuje odnaleźć w sobie pasję, a nie ma akurat dostępu do martwych chomików, zdecydowanie nie. To jest świetne, a gdybym na przykład jechał na wakacje, których nie mam, ze znajomymi, których nie mam, to na pewno wszyscy prosiliby mnie, żebym robił zdjęcia, bo tylko ja miałbym takie obiektywy. Tak więc z tym smartfonem, z tymi aparatami w mojej wyobraźni jestem królem życia. Kolejny niesamowity feature. Otóż to jest najdroższy i najbardziej premium telefon w całej historii Realme. A wiecie, czego ceny ostatnio masakrycznie poszybowały? Wszystkiego w sumie, ale chodzi mi akurat o papier. Nawet mi się ostatnio śniło, że pisałem kartkówkę z historii w szkole, ale nie miałem kartki, bo nie było mnie stać i dostałem jedynkę. Znaczy inna sprawa, że też nie umiałem na nią, ale no. Na szczęście obudziłem się krezusem. W każdym razie Realme dopasowuje się do wysokich wymagań dynamicznie zmieniającego się rynku dóbr ekskluzywnych i plecki tego modelu mają być w dotyku takie no papierowe właśnie i to się oficjalnie nazywa Paper Tech Master Design i ma być eko. <laughs> Debile mogli po prostu wywalić ładowarkę z pudełka, to jeszcze byśmy z GreenCellem zarobili. Każdy milion smartfonów GT2 Pro wraz z nowymi ekologicznymi opakowaniami pozwala zaoszczędzić tyle plastiku, ile jest potrzebne do wyprodukowania 3,5 miliona plastikowych butelek. Czyli w mniej imponującej wersji, jak kupicie sobie taki smartfon, to później możecie trzykrotnie kupić sobie jeszcze bez wyrzutów sumienia kolę w butelce i raz z kimś na spółkę jeszcze. Nie no, nie zbije się, nie brudzi się, z łapy się nie wyślizguje, tylko właśnie kurczę ten Wygląd jest taki raczej mało premium, jeszcze ten kolor, jakbym w życiu żywił się tylko glonami. Ale znowu ciekawie. Ach, i nie zapominajmy o autografie pana Naoto Futasawy, czyli projektanta tego smartfona, czyli o kolejnym zmumifikowanym chomiku tego modelu, bo no nie wiem jak wy, ale gdybym ja sobie zrobił listę top miliarda osób, od których chciałbym autograf, to z całym szacunkiem, ale prędzej by tam był jakiś balsamista chomików niż pan Futasawa, tak więc nie wiem, po co to. I w końcu jedna cecha, bez której żadny prawdziwy pogromca flagowców obyć się nie może, czyli najnowszy, najpotężniejszy procesor w stosunkowo dobrej cenie. Chociaż w tym przypadku to raczej jest stosunkowo dobry procesor w najpotężniejszej cenie. To jest pierwszy smartfon ze Snapdragonem 8 generacji pierwszej, jaki dłużej testuję i powiem Wam, że w płynności działania na co dzień nie widzę żadnej różnicy między nim a starszym o dwie generacje Snapdragonem 870 w Oppo Reno 6 Pro, którego używałem przez ostatni miesiąc. A nawet powiedziałbym, że Oppo działa mi troszkę płynniej, tak więc serio dożyliśmy czasów, w których nie ma sensu ulepszać flagowych procków. To znaczy dla Qualcomma jest sens, bo oni mają z tego hajs, ale właśnie no średnio im wychodzi. Nie no, pewnie nowy Snapdragon oferuje większą wydajność do wymagających gier i ja sobie zawsze obczajam moc na Asfalcie 9 albo innym Mortal Kombat i tutaj jest doskonale, ale wszedłem sobie w top gry w sklepie Play i wiecie co? Okazało się, że ludzie nie grają w Mortal Kombat albo w Asfalta, ludzie grają w to, albo ewentualnie w znowu napadłeś na moją wioskę w Coinmaster, śmieciu głąbie pierdol, więc spoko, niech ten Snapdragon tam sobie siedzi, ale nie dajcie sobie wmówić, że go potrzebujecie. Dla pewności zainstalowałem Twerk również na 20 innych telefonach i też działa wspaniale. Ekran i pewnie się już domyślacie, co powiem, zmumifikowany chomik. W sumie to lepsze by mieli reklamy z tym chomikiem właśnie niż z leniwcem. Jest bardzo, bardzo dobry AMOLED 120 Hz, jasny, tylko właśnie nie wiem, po co mu rozdziałka aż 3216 na 1440, bo mogli dać mu Full HD i zaoszczędzony hajs władować w nowy samochód prezesa, albo w teleobiektyw, albo w ładowanie indukcyjne, albo w certyfikat wodoszczelności, bo to są trzy takie jedyne funkcje, które moim zdaniem telefon za 3,5 tysiąca złotych byłoby miło, gdyby miał, a ten ich nie ma. Ale okej, ekran super, a jeszcze do pary z niezłymi głośnikami stereo. Bardzo miło na tym telefonie ogląda się głupie filmiki w internecie, albo produkcje erotyczne, albo na przykład obrady Sejmu. No generalnie przydałoby się coś, od czego skacze Wam puls, bo czytnik linii papilarnych w ekranie tego Realme, oprócz tego, że czyta linie papilarne w ekranie, to potrafi jeszcze mierzyć tętno. Nie wiem, na ile to jest dokładne, bo mnie w spoczynku wychodzi tętno zmumifikowanego chomika, ale znowu ciekawe. Bardzo sympatyczne wibracje, ciekawe. NFC 360, czyli że niezależnie od tego, jak bardzo niedbale i z pogardą przyłożycie telefon do czytnika w sklepie, to i tak Wam płatność przejdzie.
Chyba że nie macie hajsu. Ciekawe. Recenzenci pragną dosłownie jednej rzeczy i to kurwa obrzydliwe. Żeby każdy telefon nie był identyczny. I ten nie jest. Do tego ma jeszcze Androida 12 z mnóstwem opcji dopasowywania wyglądu i działa na jednym ładowaniu tak 5-6 godzin na ekranie, więc idealny na maratony obrad Sejmu i ładuje się w 35 minut do setki. I wszyscy recenzenci oceniają go pozytywnie. To znaczy chyba, bo zacząłem właśnie przeglądać sobie inne testy, ale później natknąłem się na przykładowe zdjęcie w formie tego i no, co to jest? Przestałem po tym już nigdy, nigdy, nigdy żadnych innych recenzji. Za te 3600 znalazłbym bardziej wszechstronny albo ładniejszy smartfon, ale lepszego do zabawy nie. Polecam na Oto Futasawa. Jeżeli wybierzecie jednak inny telefon, taki bez ładowarki w pudełku, to kupcie ją w Greencellu z moją zniżką, a sam telefon, jeżeli ten, to w Komputroniku. Ja w ogóle teraz, jak tylko wyzdrowieję, to jadę do Komputronika nagrywać filmy na cały maj na ich nowy kanał, więc tam też serdecznie zapraszam. A tymczasem wesołych świąt wielkanocnych. I co, no dzięki za oglądanie. No do zobaczenia.